Z Ewangelii według świętego Mateusza. Głupie powiedziały do rozsądnych: podzielcie się z nami oliwą, bo nasze lampy gasną. Ale rozsądne odpowiedziały: o nie. No, potrafiły być asertywne. Tak wprost odmówić komuś w potrzebie? Yy, tak, ale raczej w tej przypowieści chodzi o to, że są rzeczy święte, co do których trzeba zachować całkowitą integralność. I są rzeczy, które są ważniejsze niż grzeczność, są rzeczy ważniejsze niż dobroczynność. I tą ważniejszą od wszystkiego rzeczą jest relacja z Chrystusem Oblubieńcem. To jest pierwsze, o co mamy zadbać. I jeżeli o to zadbamy, to yy, wszystko inne będziemy potrafili. Jeżeli ktoś miałby nam odebrać Chrystusa, odebrać relację z Nim, trzeba uczyć się od mądrych panien prostego o nie. Do zobaczenia jutro.